Dzień dobry, dzień dobry w czwartek. Dziś o produktywności. Ja znów łamię trochę przepisy i przechodzę na drugą stronę, ale jest tu tak pusto, że nie miałabym szansy ani ja się zarazić, ani nikogo zarazić koronawirusem. A że będzie krótko, bo o zasadzie 2 minut, to myślę, że na te 2 minuty wyskoczyć tutaj mogę. Jedną z metod, która zwiększa naszą produktywność, jest właśnie zasada 2 minut. Bardzo promowana w książce Getting Things Done. Jeśli nie czytaliście, to polecam. Zasada 2 minut polega na tym, aby brać się za zadania, które zajmą nam mniej niż 2 minuty od razu, czyli nie odkładać, nie pisać na liście to do czynności, którą mamy wykonać, tylko zrobić ją od ręki, a to dlatego, że w sytuacji, gdy jakby poświęcamy skupienie uwagi na tym, by ją odnotować, zapamiętać, że mamy do zrobienia, jak również później mieć ją gdzieś z tyłu głowy, no to jest to znacznie bardziej obciążające psychicznie i wpływa na naszą produktywność niż to, jakbyśmy taką czynność wykonali od razu. Ja często o tej zasadzie zapominam i jak tylko do niej wracam, to czuję <laughs> motyle w brzuchu, bo rzeczywiście pozwala na zrobienie wielu rzeczy, które no, odkładamy i gdzieś tam jakby obniżamy swoje <laughs> poczucie sprawczości. A w sytuacji, gdy sobie założyłam, że codziennie robię przynajmniej 5 zadań takich dwuminutowych, to mam wrażenie, że jestem dużo bardziej produktywna i że rzeczywiście moje działania przynoszą efekty. Tak więc polecam Wam tą zasadę, doczytajcie sobie, ale no wielkiej filozofii tutaj nie ma. Może dzisiaj od razu już coś zrobicie, 2 minuty, jakiś mail, zamiast go wrzucić do skrzynki do przeczytania, to może odpowiedzieć od razu, zadzwonić do lekarza, cokolwiek. No, 2 minuty, 5 sekund. To tyle na dziś. Pozdrowienia.